Obchodzony 14 października Dzień Edukacji Narodowej to już tradycyjnie wielkie święto polskiej oświaty. Z tej okazji w Teatrze Dzieci Zagłębia w Będzinie odbyła się uroczystość połączona z wręczeniem nagród prezydenta miasta oraz starosty będzińskiego wyróżniającym się nauczycielom miejskich i powiatowych placówek oświatowych.
Dużo szczęścia, radości, pomyślności, żeby praca, którą wykonujecie na co dzień, sprawiała Wam wciąż maksymalnie dużo satysfakcji i zadowolenia, żebyście nigdy nie tracili, wydaje mi się, niezbędnej determinacji w tym, żeby szkolić kolejne pokolenia młodych mieszkańców naszego miasta, ale również i powiatu.
Wszystkiego dobrego, droga kadro pedagogiczna, oświatowa. Wszystkiego dobrego od nas wszystkich, całego samorządu powiatu będzińskiego. Dziękuję.
W tym roku łącznie nagrody otrzymało 11 nauczycielek przedszkoli oraz 26 nauczycieli szkół podstawowych i gimnazjów.
Tutaj mieliśmy dzisiaj okazję właśnie obserwować tych wyróżnionych przez prezydenta 37 nauczycieli z będzińskich szkół, ale też i ze szkół powiatowych wyróżnionych nagrodą starosty będzińskiego. Warto też i podsumowywać, warto też zwrócić uwagę szczególną na pracę nauczycieli. Wiele rzeczy się mówi przy okazji karty nauczyciela o nauczycielach, ale myślę, że ta wartość i siła oświaty to w sile po prostu nauczycieli, w ich przygotowaniu, ich pracy, ich zaangażowaniu. Zależy nam na tym po prostu w sposób szczególny i myślę, że warto w takim momencie, jak chociażby Dzień Edukacji Narodowej i to tradycyjne święto Dzień Nauczyciela, żeby po prostu to przypominać, żeby po prostu zwrócić uwagę na ten niezwykły trud społeczny, na tę szczególną misję.
Całość uroczystości uświetnił występ zespołu Czerwony Tulipan, który zaprezentował charakterystyczną dla swojej twórczości poezję śpiewaną z elementami satyry.